Hejka, tu simartur, a to jest wielki powrót legendarnych części The Sims. Macie ochotę na podróż w czasie? Ciekawe, co się stało z Bellą. Najpierw sprawdźmy, co zawierają te zestawy, a potem przyjdzie czas na rozdanie. Serdecznie was zapraszam. Bardzo się cieszę, bo dzięki temu, że jestem częścią E A Create Network, dziś cofniemy się w czasie do epoki The Sims i The Sims dwa. Na początek zróbcie mi przyjemność i kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie kilka słów w komentarzu. Będzie mi bardzo miło i dzięki temu jeszcze więcej z was będzie miało szansę zobaczyć ten film, a ja będę mógł przekazać te wszystkie informacje. dwudzieste piąte urodziny serii The Sims przyniosły już wiele niesamowitych niespodzianek, w tym przywróciło do życia dwie kultowe części, The Sims oraz The Sims dwa. I to całe kolekcje naraz. Już od wielu lat fani Simów chcieli, by te dwie gry znów były dostępne i wspierane na współczesne komputery. No taka jest prawda, że obie wyszły dość dawno temu, więc żeby na przykład The Sims zadziałało nam obecnie, to było prawie niemożliwe. Dwójka, okej, trzeba się było nastarać, by z sukcesem i bez większych problemów nam zadziałała, ale to nie było takie łatwe. Dlatego właśnie teraz z pomocą przychodzi nam E A i w dwudzieste piąte urodziny postanawia je wskrzesić i wypuszcza kompletne wersje, które mają bez problemu być instalowane i grywalne na naszych komputerach. Zacznijmy od tego, co wchodzi w skład tych kolekcji, bo jeśli chodzi o The Sims, to mamy razem w pakiecie oczywiście podstawę, a także dodatki. Światowe życie, balanga, randka, wakacje, zwierzaki, gwiazda oraz abracadabra. Czyli wszystkie dodatki, jakie powstały, są już razem zawarte w tej kolekcji The Sims. Dużą niespodzianką jest także dodatkowy bonus, to znaczy kolekcja The Sims cztery to były czasy, która zawiera zestaw ubrań stylizowany na lata dziewięćdziesiąte. The Sims ze wszystkimi dodatkami, które same się instalują, chyba naprawdę marzenia się spełniają. Zestaw The Sims dwa jest znacznie większy. Zawiera wszystkie rozszerzenia, czyli podstawa oraz dodatki na studiach, nocne życie, własny biznes, zwierzaki, podróże, cztery pory roku, czas wolny, osiedlowe życie i zestaw świąteczny. A do tego wszystkie akcesoria, takie jak rodzinna rozrywka, szyk i elegancja, na święta, impreza, moda z H and M, młodzieżowy styl, kuchnia i łazienka, wystrój wnętrz oraz rezydencje i ogrody. Swoją drogą, akcesoria z H and M oraz rezydencje i ogrody są moimi ulubionymi, zdecydowanie polecam. Niestety zabrakło jednego pakietu, IKEA akcesoria. Szkoda, że nie jest to taki całkiem pełny zestaw, ale warunki licencyjne nie pozwoliły na ponowne wydanie tego pakietu. To, co jest warte szczególnej uwagi, to bonus. Gdy zainstalujecie The Sims dwa, to automatycznie w bibliotece pojawi się wam całkiem niedawno wydana kolekcja The Sims cztery Powrót Grunge'u. I to całkowicie za darmo, po prostu w prezencie. Obie te gry są wydane na komputery Windows i znajdziecie je na stronie oraz w aplikacji E A w cenie odpowiednio The Sims za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i The Sims dwa za sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Chociaż jeśli chcielibyście trochę zaoszczędzić, to pakiet dwóch gier jest za sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Muszę przyznać, że to dość sporo jak za tak dawne gry. W sumie to tyle co jeden dodatek do The Sims cztery w momencie premiery. Czy myślicie, że cena kiedyś się trochę obniży? Powiem wam, że jak sobie przypomnę The Sims jeden, to są naprawdę wspomnienia, bo właśnie od tej części zacząłem swoją przygodę z Simsami.
Potem naturalnie z czasem przerzuciłem się na The Sims dwa, które były dużym skokiem ze względu na grafikę trzy D i znacznie więcej nowych dodatków. No i ta przygoda, a właściwie pasja, trwa do dziś i rozwinęła się do tego stopnia, że teraz nagrywam dla was treści i staram się dzielić moją pasją do wszystkich części Simsów. Dlatego dziękuję wam, kochani, że ze mną jesteście. A teraz czas na rozdanie. Do zdobycia jest jeden kod na grę The Sims dwa. Żeby wziąć udział, subskrybuj mój kanał i polub ten film. Napisz w komentarzu pod filmem biorę udział w rozdaniu oraz co ci się podoba w The Sims dwa. Następnie wejdź na mój Instagram, zaobserwuj mój profil, pod postem z rozdania napisz biorę udział w rozdaniu oraz twój nick z YouTube. Macie czas do piątku i każdy ma szansę na wygranie. A w sobotę dwudziestego drugiego lutego wyniki rozdania ogłoszę na Instagramie oraz na karcie społeczności na YouTube. Dzięki wam za oglądanie i za to, że ze mną jesteście. Już niedługo nowy film, a teraz trzymajcie się ciepło i do następnego.